Niektórzy mówią, że na łożu śmierci. Nie żałuje się tego, co się zrobiło, tylko żałuje się najbardziej to, czego się nie zrobiło.
Co byś powiedziała ludziom, którzy nas oglądają, a są właśnie, nie wiem, albo przed czterdziestką, przed pięćdziesiątką, nieważne, wiek nie ma znaczenia, tak się mówi, ale są przed jakimś dylematem.
Znaczy, ja zawsze będę radzić każdemu, bo czasami też znajomi do mnie przychodzą i, i się pytają o różne rady. Moja rada jest jedna. Próbować. Nie bać się porażki. Porażka jest lekcją. Yy, próbować. Yy, też się kieruję takim właśnie też stwierdzeniem, że ponoć jak już człowiek jest bardzo stary i już tak podsumowuje swoje życie, nawet przed śmiercią, niektórzy mówią, że na łożu śmierci, nie żałuje się tego, co się zrobiło, tylko żałuje się najbardziej to, czego się nie zrobiło.
No.
Więc radzę wszystkim robić, robić, robić. I się nie bać. Co będzie, to będzie. Wszystko trzeba wziąć na klatę. Wszystko jest doświadczeniem i lekcją, z której, z której trzeba po prostu wyciągnąć wnioski.